Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czy słyszysz tępy hałas dochodzący z komory silnika samochodu lub czujesz wibracje w kabinie pasażerskiej? Być może masz do czynienia z uszkodzonym mocowaniem silnika. Mocowania silnika prowadzą ciężkie życie, stale podtrzymując ciężar silnika i pochłaniając wibracje. Dlatego nierzadko zdarza się, że jedno lub więcej mocowań ulega awarii. Dobrą wiadomością jest to, że jeśli jesteś zręczny i masz odpowiednie narzędzia, możesz zaoszczędzić sporo pieniędzy, samodzielnie wymieniając uszkodzone mocowanie silnika. Mocowania silnika utrzymują ciężar silnika i izolują go od podwozia, aby zminimalizować wibracje. Co to jest mocowanie silnika? Mocowania silnika utrzymują ciężar silnika, ale to nie wszystko. Izolują one również silnik od podwozia, aby zminimalizować wibracje. Większość pojazdów posiada kilka mocowań silnika, a także jedno lub dwa mocowania skrzyni biegów. Każde mocowanie składa się z zewnętrznej metalowej ramy, która jest przykręcona do silnika lub skrzyni biegów, oraz wewnętrznej gumowej części, która pochłania wibracje. W niektórych przypadkach gumowa część jest wypełniona płynem. Mocowania silnika mogą ulec zużyciu w wyniku długotrwałego narażenia na działanie czynników atmosferycznych lub regularnego użytkowania. Ponadto olej silnikowy lub inne płyny wyciekające na mocowania mogą spowodować ich przedwczesną awarię. Zużyte mocowania silnika należy natychmiast wymienić, aby uniknąć dalszych uszkodzeń innych części pojazdu. Jak wymienić mocowanie silnika? Procedura wymiany mocowania silnika różni się w zależności od rocznika, marki i modelu pojazdu. W związku z tym ważne jest, aby zapoznać się z instrukcjami wymiany dla danego zastosowania w instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Aby jednak uzyskać ogólny przegląd tego, co zwykle obejmuje wymiana mocowania silnika, zapoznaj się z poniższymi informacjami. Narzędzia i sprzęt potrzebny do wymiany mocowania silnika. Narzędzia potrzebne do wymiany mocowania silnika będą się różnić w zależności od typu posiadanego samochodu. Ogólnie rzecz biorąc, potrzebne będą jednak następujące elementy: drewniany klocek, drążek dźwigni, młotek, grzechotka i zestaw nasadek. Instrukcja naprawy lub dostęp do bazy danych napraw, okulary ochronne, klucz dynamometryczny, kliny pod koła, zestaw kluczy płaskich. Mocowania silnika stale utrzymują ciężar silnika i pochłaniają wahania, więc w końcu mogą ulec awarii. Instrukcje wymiany mocowania silnika. Zacznijmy od wymiany jednego z mocowań silnika w samochodzie. Poniższe kroki dadzą Ci wyobrażenie o tym, co zwykle obejmuje pracę. Uwaga! Poniższe wskazówki mają charakter ogólny i służą wyłącznie celom edukacyjnym i rozrywkowym. Szczegółowe instrukcje naprawy i zalecane procedury bezpieczeństwa można znaleźć w informacjach fabrycznych pojazdu. Demontaż mocowania silnika. Załóż okulary ochronne. Zablokować tylne koła i zaciągnąć hamulec postojowy. Podnieś i bezpiecznie podeprzyj pojazd za pomocą podnośnika i podpór. Uzyskaj dostęp do mocowania silnika, usuwając okładzinę błotnika lub inne przeszkody. Umieść klocek drewna na podnośniku. Użyj podnośnika z klockiem drewna na górze, aby podnieść silnik na tyle, aby odciążyć mocowanie. Klocek drewna zapobiegnie uszkodzeniu miski olejowej przez podnośnik. Ostrzeżenie: nie kładź się pod silnikiem, gdy jest on podparty podnośnikiem. Może to spowodować poważne obrażenia. Uwaga! Może być konieczne użycie dźwigni do zdjęcia mocowania silnika z grzędy. Wymiana mocowania silnika może kosztować średnio od dwieście dwadzieścia euro do ponad tysiąc euro, jeśli zostanie wykonana przez profesjonalistę. Montaż mocowania silnika. Porównaj nowe mocowanie silnika ze starym mocowaniem silnika, aby upewnić się, że oba mają taką samą konstrukcję. Umieść mocowanie silnika w komorze silnika. Uwaga! Może być konieczne użycie młotka, aby ostrożnie ustawić mocowanie silnika. Jak długo trwa wymiana mocowania silnika? Czas potrzebny na wymianę mocowania silnika zależy od wielu czynników, w tym od rocznika, marki i modelu pojazdu. W grę wchodzą również osobiste umiejętności, a także stan pojazdu. Mocno zardzewiałe mocowania mogą być trudniejsze do wymiany. Czy muszę wymienić wszystkie mocowania silnika? Z reguły istnieją trzy lub cztery mocowania, które utrzymują silnik i skrzynię biegów na miejscu. Jednak w większości przypadków nie trzeba wymieniać ich wszystkich na raz. Jeśli jeden ze wsporników jest zużyty lub uszkodzony, zwykle można po prostu wymienić ten, który wymaga wymiany. W niektórych przypadkach może być jednak konieczna wymiana wszystkich mocowań jednocześnie jako środek zapobiegawczy. Często, gdy jedno mocowanie ulegnie awarii, wywiera ono dodatkowy nacisk na pozostałe mocowania, prowadząc do ich przedwczesnego zniszczenia. Ile kosztuje wymiana mocowania silnika? Chociaż mocowania silnika są zaprojektowane tak, aby wytrzymać cały okres eksploatacji pojazdu, nie zawsze tak się dzieje. Średnio wymiana mocowania silnika może kosztować od dwieście dwadzieścia euro do ponad tysiąc euro, jeśli zleci się ją profesjonaliście. Możesz zaoszczędzić pieniądze, wymieniając mocowanie silnika samodzielnie, jeśli masz narzędzia i wiedzę. Fiche Auto kropka com oferuje szeroką gamę zamienników mocowań silnika dla różnych marek i modeli.